Halo, halo. Dziś będziemy rozmawiać na temat naszej przyszłości, bo bez wątpienia przyszłością są dzieci. Nie każde dziecko ma e, dobry start, nie każde dziecko ma kochających i troskliwych rodziców. E, o dzieciach e, mogą mówić e, latami, godzinami. E, moje dzisiejsze rozmówczynie. Aurelia Jankowska, koordynatorka w Centrum Pomocy Dzieciom e, w ramach Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę.
Dzień dobry, witam Państwa.
Oraz Marzena Kraśniewska, psychoterapeuta z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę.
Dzień dobry.
Grzegorz Kochański, kłaniam się i zapraszam na program Porozmawiajmy o Starogardzie. W każdy piątek słyszymy się premierowo i w powtórkach możecie nas łapać w ciągu weekendu. Dziś będziemy rozmawiać na temat e, ważnej instytucji, która działa na terenie całej Polski. Dlaczego jest ona taka ważna i z czyjego punktu widzenia? Jak to się stało, że objęła swoim zasięgiem również Starogard Gdański?
Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę to największa pozarządowa organizacja w Polsce, która w tym roku obchodzi swoje trzydzieste urodziny. I jednym z takich większych projektów to jest tworzenie sieci centrów pomocy dzieciom w całej Polsce. W tej chwili w Polsce jest ich pięć, w przyszłym roku powstaną dwa kolejne, ale rzeczywiście tak się stało, że to Starogard Gdański jest pierwszym miastem w Polsce, gdzie powstała pierwsza tego typu placówka prowadzona przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. To wszystko jest możliwe, było możliwe dzięki ogromnej przychylności władz miasta, które zgodziły się z naszą prezeską, że takie miejsce w naszym mieście jest potrzebne, by nieść pomoc dzieciom krzywdzonym. I tak od dwa tysiące siedemnastego roku w Starogardzie Gdańskim przy ulicy Hallera dziewiętnaście a działa Centrum Pomocy Dzieciom prowadzone właśnie przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę.
Czy dużo jest takich instytucji, organizacji na terenie naszego miasta? No jeszcze powinniśmy pozdrowić panią Dorotę Dorał.
W Starogardzie jest wiele miejsc, które w swoich zadaniach statutowych mają wspierać rodziny, mają prowadzić działania przeciwdziałające przemocy w rodzinie. Wspomniana przez pana Dorota Dorał prowadzi tak, Stowarzyszenie Można Inaczej i w swojej ofercie też ma wsparcie rodziny. Jednak różnica pomiędzy wszystkimi placówkami, które działają na rzecz rodziny w naszym mieście, a nami jest taka, że my Pomagamy dzieciom, które już doświadczyły krzywdzenia, tak? Są w procedurach prawnych, pomagamy im oraz ich rodzicom niekrzywdzącym, bądź też innym prawnym opiekunom, których przydzielił w tym momencie sąd.
Pani Marzeno, proszę mi powiedzieć, jaką pomoc można uzyskać i też z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się do was rodzice lub dzieci?
Nasze centrum pomaga dziecku krzywdzonemu, czyli dzieciom, które są pokrzywdzone przestępstwem.
To jest bardzo trudny temat, dlatego że dziecko nie wie, że jest krzywdzone, prawda? Bo to jest mały organizm. Ja też nie kategoryzuję, jeśli chodzi o wiek tego dziecka, ale dziecko funkcjonuje w pewnym środowisku, w pewnej rodzinie i czasami wydaje mu się, że jeżeli na przykład tato bije mamę albo mama bije ojca, to jest to normalne, że tak po prostu rodzina funkcjonuje.
Sądzę, że nie jest tak do końca, gdyż może rozdzielilibyśmy tutaj taką sytuację, że dziecko myśli, że taka sytuacja jest częsta albo że to tak jest oczywiste, że tak się dzieje. Natomiast czuje na pewno to, że to jest krzywda, bo przeżywa emocje, a emocje dają informację dotyczącą tego, w jaki sposób my się czujemy. Czy jest nam smutno, czy jesteśmy przestraszeni, zaniepokojeni. I te emocje, które dziecko przeżywa, dają mu informację, że coś jest nie tak. Ma też inne środowiska, w których doświadcza na przykład, nie wiem, zauważenia, spokoju, bezpieczeństwa, jak szkoła, przedszkole. Ma innych opiekunów bardzo często, którzy pokazują mu inny świat. No też nasz świat jest dosyć otwarty w tej chwili i myślę, że coraz mniej jest takich środowisk, gdzie dzieci są przekonane, że to jest jedyne miejsce i jedyny sposób funkcjonowania dorosłych, tak jak w tej rodzinie krzywdzącej. Natomiast my też się opiekujemy nie tylko dziećmi krzywdzonymi przez najbliższe osoby, czyli najczęściej opiekunów dzieci, rodziców, ale też u nas mogą znaleźć pomoc dzieci, które w jednorazowy sposób na przykład zostały skrzywdzone przez osobę obcą. Czyli my zajmujemy się dziećmi, które doświadczyły przemocy, krzywdy, przestępstwa i to jest najczęściej jednorazowe jakieś zdarzenie przez osobę obcą, ale też opiekujemy się, prowadzimy terapię dzieci, które doświadczają przemocy w najbliższym środowisku. I to jest najtrudniejsza praca, gdyż najczęściej w rodzinie jest to powtarzający się cykl zdarzeń. Dzieci żyją w przewlekłym stresie, urazowo i bardzo często chciałyby ujawnić to, bo jest im źle z tym na pewno, natomiast obawiają się tego, co będzie później, bo mają poczucie, że to jest jedyna opcja, to jest rodzina, bycie w tej rodzinie i tak naprawdę dzieci są niesamodzielne bardzo długo. Tak jak wśród zwierząt możemy się spodziewać tego, że szybko jakoś się usamodzielniają zwierzęta, to dzieci jednak są bardzo długo zależne od rodziców. Pod względem emocjonalnym, pod względem takim materialnym, pod każdym jednym. Tak naprawdę w naszym społeczeństwie i w naszej kulturze dzieci do osiemnastego roku życia nawet same nie mogą zdecydować, same nie mogą szukać pomocy, nie mogą zgłosić się do centrum i powiedzieć, jestem krzywdzony przez rodzica, proszę mnie tam stamtąd zabrać, tak? To jednak rodzic opiekun musi przyjść i powiedzieć, Tak, zauważam, że moje dziecko jest krzywdzone, chcę od was pomocy, albo zmuszone przez inne instytucje.
No tak, ale to jest trudne, bo jeżeli osoba, która jest oprawcą i katem, no sama takich słów nie wypowie.
Nie, ale zauważa pewne objawy u dziecka czasami. I tak naprawdę zgłasza się z objawami w nadziei być może jakiejś swojej, że nie ujawni się to, z, z jakiego powodu są te objawy, ale też jest druga kwestia, że sporo instytucji, które z nami współpracują, zauważają tą krzywdę i to te instytucje trochę przymuszają tych rodziców do trafienia do nas, tutaj do naszej placówki. My też nie pracujemy z osobami, które krzywdzą dziecko i które nadal to robią i chcą pomocy dla dziecka.
A czy te osoby ym, ponoszą konsekwencje z tego tytułu? Czy wy też bierzecie udział w procesie, w procedurze niebieskiej karty?
Nie, nie jesteśmy instytucją, które zakładają procedurę niebieskiej karty, natomiast jesteśmy instytucją, które udzielają pomocy rodzinom, w których jest założona procedura niebieskiej karty, ale też możemy pisać pisma, jeżeli zauważamy w trakcie terapii, czy też naszych działań, że należałoby jeszcze podjąć kolejne działania w procesie jakimś, nie wiem, czy w sądzie rodzinnym, czy w sądzie karnym. Czasami u nas też pojawia się ujawnienie jakiejś sytuacji i wtedy, no, jak każdy dorosły człowiek, który wie o pewnych przestępstwach, zgodnie z przepisami musi zgłosić e, taką sytuację w organach ścigania. No też muszę powiedzieć, że my przede wszystkim pracujemy z rodzicem nie krzywdzącym dziecko, a z krzywdzącym wtedy, kiedy on uznaje, że krzywdzi dziecko i chce swojej zmiany. I tak też się czasami zdarza.
Dziś w audycji porozmawiajmy o Starogardzie. Mówimy o zakresie działań Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. Ja bym chciał najpierw tak zdiagnozować pewien problem, bo bardzo często jak dochodzi do jakiejś tragedii, że jakieś dziecko jest wykorzystywane seksualnie, albo ginie, albo coś się dzieje w rodzinie, to nagle dziennikarz w materiale przepytuje ludzi, nie, to była świetna rodzina, spokojna, on taki kulturalny, pomagał mi z zakupami, tam mówiła dzień dobry, do widzenia, no czasami pokrzyczeli, jak to każdy. No właśnie, od tego się zaczyna. Sam miałem sąsiadów, którzy mieli dwoje dzieci, pięcioletniego chłopca i półroczną dziewczynkę. I ten koleś miał dziwne zachowania, krzyczał, trzaskał drzwiami, kopał, był agresywny, krzyczał, że się zabije, że zabije żonę, potem ją przepraszał, tak było cały czas. Chodziłem do nich i pytałem, czy jej to nie przeszkadza. Kobieta mówiła, a on ma takie po prostu fazy, jemu przejdzie. Dzieci przestraszone. Kilkakrotnie dzwoniłem też na policję, potem zainteresowałem ośrodek pomocy społecznej nimi i są pod stałą opieką. Nie każdy ma taką odwagę jak ja, by powiedzieć stop, że no, ludzie mówią, to nie moja sprawa. To, co się dzieje w czterech ścianach, to tam zostaje.
Chyba to jest taki ważny bodziec, który musimy przełamać.
Mhm. Apeluję do, do każdego mieszkańca, nie tylko Starogardu, każdego obywatela o niewyręczanie organów ścigania i nie wymierzania sprawiedliwości na własną rękę, bo przede wszystkim trzeba zadbać o własne bezpieczeństwo. Apeluję do każdego, że w momencie, kiedy widzi u sąsiada gdzieś w najbliższym otoczeniu, że tam w tej rodzinie nie dzieje się najlepiej, że są krzyki, awantury, zawsze numer alarmowy sto dwanaście. Mamy czasami wrażenie, że, że to być może niewiele pomoże, że będziemy potem ciągani po sądach, bo tego się ludzie obawiają, że jak ujawnią swoje dane, to będą uczestnikami postępowania.
To będą potem tymi złymi dla tych oprawców. Mhm.
Tak, ale też się mogą rzeczywiście obawiać reakcji y, y, sąsiada czy sąsiadki. Proszę Państwa, można to zrobić anonimowo, nie ujawniając swoich danych, zadzwonić do najbliższego komisariatu policji, bądź też, tak jak już tu Pan wspomniał, powiadomić najbliższy ośrodek pomocy społecznej. Można to zrobić anonimowo również. I po to są te służby, żeby weryfikowały tę sytuację, żeby monitorowały tę rodzinę, żeby wdrożyły obowiązujące zgodne z prawem procedury. Natomiast zupełnie inna sytuacja jest, kiedy widzimy naocznie, że ktoś bije dziecko. Sytuacja taka, która może się skończyć zagrożeniem zdrowia i życia dla tego dziecka, bowiem dorosły zawsze jest w tej, ma tą przewagę siłową i natychmiast nie ma co odwlekać i czekać, że się sytuacja u-, ustabilizuje. Natychmiast dzwonimy na sto dwanaście.
Jeżeli już dojdzie do nieprzyjemnych sytuacji, na przykład dziecko będzie musiało zostać przesłuchane przez sąd, no to wiemy, że jest to ogromny stres, ale mamy takie rozwiązanie, które może pomóc wydobyć ważne informacje od dziecka, ale też sprawić, by nie czuło się ono, no właśnie, tak jak w sądzie.
To rzeczywiście tak jest, że już od dłuższego czasu obowiązuje u nas przepis prawa, który mówi o tym, że dziecko, które doświadczyło jakiegoś przestępstwa lub jest świadkiem jakiegoś przestępstwa, jest przesłuchiwane w szczególnych warunkach, które są e, opisane w kodeksie postępowania karnego i tam rzeczywiście jest opisany specjalny sposób, jak ma wyglądać to przesłuchanie, w jaki sposób ma wyglądać pokój, w którym to dziecko się znajduje, kto może być w trakcie tego przesłuchania, ale też jest taka możliwość, żeby dziecko do takiego przesłuchania zostało przygotowane. Oczywiście nie chodzi nam o to, żeby dziecku powiedzieć, co ma na tym przesłuchaniu powiedzieć, ale chodzi o to, żeby to dziecko oswoić z sytuacją, opowiedzieć, jak to będzie wyglądało, pokazać pokój, w którym będzie przesłuchiwane.
Porozmawiać o jego emocjach związanych z tą sytuacją i takiego sposobu, czyli przygotowania do przesłuchania zgodnie z tym, że udało nam się tu w Starogardzie podpisać umowę z naszym sądem, porozmawiać o tym, żeby oni też informowali rodziców o takiej możliwości, dlatego za każdym razem, kiedy rodzic dostaje wezwanie na takie przesłuchanie, dostaje informację, że może zgłosić się do Centrum Pomocy Dzieciom wcześniej. Nasz zespół może przygotować takie dziecko, kto, któryś z naszych terapeutów, do takiego przesłuchania. To na pewno pomaga takiemu dziecku w przeżyciu tej sytuacji. Ale też myślę, że sam pokój przesłuchań, który jest bardzo komfortowy, w którym znajduje się tylko sędzia i psycholog biegły, który też dba o sytuację dziecka, o to, żeby pytania były odpowiednie do poziomu wieku, ale też do stanu emocjonalnego dziecka, pozwala na to, żeby to przesłuchanie odbyło się w jak najlepszych warunkach. Poza tym samo przesłuchanie nie musi być urazowe. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób je zorganizujemy, w jaki sposób dziecko przygotujemy i w jaki sposób o nim, z nim o tym rozmawiamy.
Taki przyjazny pokój z przyjaznymi warunkami do przesłuchania dzieci jest oczywiście w naszym Centrum Pomocy Dzieciom na Hallera i każdy rodzic może zgłosić się i przygotujemy zarówno dziecko, jak i rodzica do procedury przesłuchania.
Może się zgłosić oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba.
Naturalnie każdy rodzic, którego dziecko jest uczestnikiem postępowania karnego, dostaje pisemną informację z sądu o terminie przesłuchania i wiadomo, że nie wszystkie dzieci są przesłuchiwane.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji odwiedzić Centrum Pomocy Dzieciom, to z jednej strony dobrze, a z drugiej też może niekoniecznie, bo przy Hallera w budynku Hali Miejskiej Gerarda Podolskiego, tam dzieją się rzeczy dość ważne dla tych osób, które są pokrzywdzone, które mają jakiś problem i doświadczyły, no właśnie, różnych sytuacji. W jaki sposób zdobywacie informacje o tym, co się dzieje na przykład w otoczeniu dziecka bądź dorosłego? Kto może zgłosić podejrzenie o tym, że gdzieś ktoś doświadcza krzywdy lub przemocy?
Nasze centrum z założenia jako organizacja pozarządowa współpracuje i chce współpracować z wszystkimi instytucjami na terenie Starogardu, ale też powiatu starogardzkiego, które wspierają rodzinę i mają kontakt z dzieckiem i z jego rodziną, czyli placówki oświatowe, ośrodki pomocy społecznej, organizacje pozarządowe, placówki wymiaru sprawiedliwości, czyli policja, sąd czy prokuratura, kuratorzy rodzinni czy czy też pracownicy ochrony zdrowia. Informacje o tym, że w rodzinie dzieje się źle, pozyskujemy z różnych źródeł albo bezpośrednio zgłaszają do nas to te instytucje, że pojawi się u nas rodzina, którą chcieliby, żebyśmy objęli pomocą. Otrzymujemy też bezpośrednie zgłoszenia od dorosłych opiekunów o tym, że chcą, żeby objąć ich dziecko czy ich rodzinę pomocą lub wsparciem w związku z doświadczeniem przemocy i toczącymi się procedurami. Ale też można w inny sposób do nas zgłosić. Można to zrobić też anonimowo, że niepokoimy się jakąś sytuacją związaną z daną rodziną i my podejmujemy wówczas interwencję dzięki współpracy z Komendą Powiatową Policji. Każde takie zgłoszenie przez nas jako organizację my zgłaszamy, ujawniając adres i dane osobowe nie osoby zgłaszającej, tylko osoby, co do której istnieje, że może tam dochodzić do przemocy. Bardzo często, właściwie zawsze jest tak, że policja przyjmuje od nas zgłoszenie jako od organizacji, jedzie z patrolem i weryfikuje, czy sytuacja wymaga wszczęcia procedury niebieskiej karty, czy też podjęcia innych działań.
To są bardzo trudne tematy. Niedawno, bo w zeszły piątek, odbyła się czwarta edycja lokalnej konferencji Dziecko pokrzywdzone przestępstwem. Proszę powiedzieć, do kogo była skierowana, jaki był jej cel, bo zahacza też o inną gałąź waszej działalności.
No tak, my oprócz pomocy bezpośredniej z dzieckiem i rodziną zajmujemy się też szeroko pojętą edukacją profesjonalistów. Ta konferencja już po raz czwarty organizowana przez nas, termin jest związany z powstaniem centrum w Starogardzie Gdańskim, czyli dwudziestego drugiego września, zawsze jest to w okolicach tego terminu. I ona jest zawsze skierowana do profesjonalistów pracujących z dziećmi, czyli psychologów szkolnych, pedagogów, pracowników socjalnych, asystentów rodziny, policji, kuratorów i wielu innych służb. W tym roku szczególną uwagę zwróciliśmy, bo każdą, na każdą konferencję staramy się zapraszać zewnętrznych prelegentów, którzy są ekspertami w swojej dziedzinie. W tym roku duży nacisk w, m, położyliśmy na sytuację dziecka umieszczonego w pieczy zastępczej, czyli takiego, gdzie decyzją sądu nie może przebywać w rodzinie biologicznej i trafia do rodziny zastępczej bądź pogotowia opiekuńczego.
I to jest bardzo ważny aspekt naszej pracy, ponieważ dużą część dzieci, którymi się zajmujemy, którym, z którymi prowadzimy terapię w naszym centrum, są to dzieci pozostające w pieczy zastępczej, gdzie ich sytuacja jest szczególnie trudna, bo nie dość, że zostały zabrane ze domowego środowiska, to jeszcze z drugiej strony mają swoich rodziców biologicznych, którzy w świetle obowiązujących przepisów mają prawo do kontaktów z tymi dziećmi. I tu dochodzi do, interes, do konfliktu interesów między zadaniami poszczególnych instytucji, a celem tej konferencji jest, było pokazanie, gdzie w tym, w tym całym mechanizmie jest dziecko, dobro dziecka, tak? Czy, o, czy nadal uważamy, że to dorosły ma większe prawa niż dziecko, które zostało skrzywdzone?
Bardzo dziękuję, że wzbogaciły panie kolejny program Porozmawiajmy o Starogardzie, a tymi paniami były Aurelia Jankowska i Marzena Kraśniewska.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękujemy.
Jakiś apel na koniec?
Zawsze reagujmy, gdy widzimy, że dzieje się krzywda dziecku.
Grzegorz Kochański, dziękuję i pozdrawiam.